Znaczy tak, generalnie im roślina jest dłużej na polu, nawet martwa, nieruszona, tym dla gleby lepiej. Więc jeżeli ktoś ma takie możliwości techniczne i taką technologię, żeby dopiero wejść na przykład w nieruszony poplon i od razu zasiać roślinę jarą, to to by było idealne. Natomiast ograniczenia nasze techniczne, technologiczne, czasami też wymogi roślin, bo jednak gleba pokryta surowym mulczem ogrzewa się dużo wolniej. Więc jeżeli mamy jakieś wczesne terminy siewu buraków, kukurydzy, ziemniaki sadzimy, chcielibyśmy jednak, żeby ta gleba się troszeczkę ogrzała, wtedy jakieś wczesne takie no, wzruszenie tego chociaż byłoby pożądane.
No tak patrząc i analizując sytuację, często mówimy o tym, że poplony likwidujemy, jak są w takiej fazie jak teraz, wtedy, kiedy chcemy, żeby one oddały składniki pokarmowe. A jeżeli nam zależy bardziej na tym, żeby dostarczyć glebie składników takich strukturotwórczych, próchnicotwórczych, no to jednak czekamy, aż poplony zdrewnieją, prawda?
No bo próchnica jest budowana z tych składników roślinnych, które się trudno rozkładają. Czyli tu idealna jest lignina, a ona się tworzy dopiero, kiedy roślina wyraźnie drewnieje, również wszelkiego typu włókniste substancje też dopiero się tworzą. Czyli jeżeli krowa czegoś już za słabo, za bardzo nie trawi, to to jest dobry surowiec do produkcji materii organicznej. Natomiast system korzeniowy zawsze jest dobry, czy młody, czy stary, tylko im starszy, tym tego naprodukował w masie więcej.